Po objęciu tego stanowiska obecna dziś na ławie oskarżonych się z dotychczasowym sposobem funkcjonowania MOPS. Po kilku miesiącach stwierdza brak nadzoru merytorycznego nad funkcjonowaniem działów i jednostek organizacyjnych podległych zastępcy dyrektora, którą to funkcję od roku 99 pełniła pani Halina Kuna. Po przeprowadzeniu kontroli pracy pracowników socjalnych oskarżona stwierdziła po pierwsze nieznajomość podstawowych przepisów prawa z zakresu pomocy społecznej, ubezpieczeń społecznych i kodeksu postępowania administracyjnego. Stwierdziła również, że rejonowy pracownik socjalny wykonywał średnio dziennie mniej niż jeden wywiad środowiskowy, gdy w innych miejskich ośrodkach pomocy społecznej na terenie Polski było to od 3 do 5 wywiadów dziennie. Stwierdziła również brak prawidłowego nadzoru ze strony kierowników działu pani Doroty Krukop i zastępcy dyrektora pani Haliny. Oskarżona jako osoba dyrektor odpowiedzialna za funkcjonowanie MOPS nie mogła tolerować tego stanu. Tym bardziej, że ilość nieprawidłowości uniemożliwiała prawidłowe funkcjonowanie MOPS. Dlatego postanowiła dokonać zmian mających na celu poprawę funkcjonowania poszczególnych działów jednostek. Zaczęła od zmian na stanowiskach 200 świadków, czyli wszystkich pracowników MOPS, 30 czerwca 2004 roku prokuratura wydaje pierwsze w tej sprawie postanowienie o umorzeniu śledztwa.
Po przesłuchaniu ponad
Na skutek złożonego przez pokrzywdzone zażalenia następuje zwrot sprawy do prokuratury, postępowanie zostaje uzupełnione i 30 czerwca 2005 roku zostaje wydane kolejne postanowienie prokuratury, również umarzające śledztwo w sprawie wobec braku znamion czynu zabronionego. Wyjaśniła każdy ze stawianych jej zarzutów. Odniosła się do każdego przypadku obniżenia premii uznaniowej czy wymierzenia kary porządkowej. Szczegółowo opisała przyczyny każdego przesunięcia kadrowego. Analizując zebrany w tej sprawie materiał dowodowy, stwierdzić należy, że znamion czynu zabronionego opisanego w artykule 218 Kodeksu Karnego. W działaniu oskarżonej nie można dopatrzeć się nie tylko uporczywości, ale złośliwości, ale w ogóle naruszenia praw pracowniczych określonych w Kodeksie pracy. Wszystkie działania pani dyrektor miały merytoryczne uzasadnienie.